Witajcie bardzo serdecznie na samym wstępie. Jeśli jesteś nowy, nowa, zapraszam Ciebie do subskrybowania mojego kanału na YouTube. Zapraszam także dołączenia do Discorda, gdzie tam będę ostrzegał ostrzeżenia wydawać. Zadawać nam pytania. Na 1000 subskrybentów robimy maila. Like także cześć. <laughs> Cała moja robota tegoroczna. Cała moja praca <laughs> Sezonowa Szelfy, nie szelfy, cepki, superkomórki buzowe. Rozwiane kowadło po superkomórce buzowej Wiosna tego roku Właśnie, na no wtedy padała i śnieg <laughs> <A> Inny Cypercel <laughs> Torki za palce, to mi się nawinęło Smugi opadowe również się nawinęły To była w tym roku kapita... Dziękuję, że byliście Shelf cloud Komórki opadowe, konwekcja, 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 konwekcja Shelf cloud nimbo Smugi opadowe, konwekcja, konwekcja <laughs> łowcy burz, jesteśmy wprawdzie łowcami burz w nazwie, ale łowimy także piękne zachody słońca. Popatrzcie na to, konwekcja, mugi opadowe gdzieś na początku wiosny, shelf, <laughs> ja, a na tle shelf, <laughs> shelf, torki za jakość, ale ja tu byłem pod shelfem, generalnie praktycznie super komórka na NE Potem pojawia się jeszcze jedna, ale już nie mam zdjęcia. nic chcę zapisanego. <laughs> tak wyglądał ta prąd rotujący oraz <laughs> szelf cypercel. Shelf. Ja centrali nad szelfem. Shelf uchwycony centrali nad nami. Status. Konwekcja, konwekcja. Konwekcja, konwekcja. <laughs> konwekcja. Też konwekcja. Wybuch konwekcja, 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 konwekcja piękna konwekcja ja w tym roku będę również, sorry że to na nagraniu jest, ale również mamy tutaj wyładowanie przechwycone. a to rzadkość Inside Perseverance dała Lirarytas z dzisiejszego dnia Uch, pięknie uchwycony do ziemny. Pięknie uchwycony do ziemny. Mugi opadowe. No i na koniec Shelf Cloud. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. zapraszam do subskrybowania kanału. Im nas więcej, tym weselej. Im szybciej dojdziemy do 1000, a tym lepiej. Cel to 1000. Link: jak coś będzie w opisie. Link będzie w opisie. No i co? Jeszcze na foci się jutro, bo to mają być burze. Gdzie ostrzeżenie wleci ode mnie? Z paniem albo rano. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce. Cześć!